Kodia ja był Udowowi, um, jeszcze w Pryturuku 2 Atwary, i chodził e, IT do Szewczynskiego Haju. I wtedy w, na ulicy w menu było e, kontrolowid TCT. Ja na początku miasta opuszczał po TCT. I prosto maszyna jechała. Człowiek wyskoczył i pobiegł do mnie i powiedział, że bra, bra, bra TCT. Ja nic nie zrozumiał. <laughs> to mi po prostu powiedział, że No, nie tak szybko był TCT, ja tylko wczułem się ukraińskiej mowy. I więc był tak. Switkiewy, no, ja z Niemieczyny, a Switkiewy jest to tak ukraińską mowę, z uniwersytetu, ale wiem, był cały czas tak z Niemieczyny i mówił ukraiński? Nie, to nie może być. O, no i wtedy ja go zapytał, a, czy on chce się na mój dokument, a więc powiedział, że tak, e, chce. No ok, wtedy ja jemu pokazał dokument e, i on powiedział, że ok, przyjemnego dnia, do zobaczenia.